Nie zginęła, kiedy my żyjemy, co nam obca przemoc wzięła, szablą odbierzemy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem.
Moja w brzozach i topolach, wczoraj tam i znów. Moja w bojach i pokojach i w szkolnym mundurku.
Byłaś, jesteś, będziesz sercu memu blisko. Matką, szkołą, prawem sędzią, ojczyzną, kołyską.
Moja w wioskach zagubionych, gdzieś, gdzie nie ma po drodze. Moja w rytmie miast ogromnych i uczelnianej todze.
Byłaś, jesteś, będziesz sercu memu blisko. Matką, szkołą, prawem sędzią, ojczyzną, kołyską.
Moja dziewczyna marzenie, moja broń wspaniał, najbogatszym to marzeniem o ziemię.
Byłaś, jesteś, będziesz sercu Niebu blisko. Matką szkołą, prawem sędzią, ojczyzną, kołyską.
Witamy wszystkich. Zebraliśmy się tu dzisiaj, aby uczcić kolejną rocznicę uchwalenia Konstytucji trzeciego maja. W tym roku mijają bowiem dwieście trzydzieści cztery lata od wprowadzenia jej w życie. Pewnie zastanawiacie się, dlaczego była tak ważna i dlaczego co roku ją wspominamy. Przenieśmy się na chwilę w dawne czasy i posłuchajmy, jak do tego wszystkiego doszło.
Ty pytasz mnie, czym ojczyzna jest, odpowiem, czyś chociaż raz chodził po rynku w Krakowie, czyś widział Wawel, komnaty, Różanki, miejsca, gdzie przeszłość dodaje ci sił. Z tej historii wielkiej, dumnej, z władzy mocnej i rozumnej, czerpiesz dzisiaj wiarę w kraju dobry los. Króla dzwon, co kraj przenika, mowa skargi, wzrok Stańczyka, przeszłość wielka wzniosła, to ojczyzna twa.
Z tej historii wielkiej, dumnej, z władzy mocnej i rozumnej, czerpiesz dzisiaj wiarę w kraju dobry los. Króla dzwon, co kraj przenika, mowa skargi, wzrok Stańczyka, przeszłość wielka wzniosła, to ojczyzna twa, to ojczyzna twa.
Jest jeszcze coś, co ten kraj różni od innych, w uszach ci brzmi od najmłodszych lat dziecinnych. Wypełnia place, ulice i domy, znajomy zgiełk, twoja mowa co lśni. Pięknem wierszy Mickiewicza, powieściami Sienkiewicza, przeszłość wielka wzniosła, to ojczyzna twa. Dzwon, co kraj przenika, mowa skargi, wzrok Stańczyka, przeszłość wielka wzniosła, to ojczyzna twa.
Z tej historii wielkiej, dumnej, z władzy mocnej i rozumnej, czerpię dzisiaj wiarę, kraju dobry los. Króla z mocą kraj przenika, mowa skargi wzrok Stańczyka, przeszłość wielka wzniosła, to ojczyzna twa, to ojczyzna twa.
I dzisiaj ty żyjesz w kraju tak bogatym, historią swą, mową, sztuką te trzy kwiaty. Trzymasz w swych rękach jak schedet pokoleń, muszą wciąż kwitnąć, by kraj dalej trwał. Bez historii, mowy, sztuki, bez mądrości tej z nauki, naród się zamieni w bezimienny kraj. Dziś ojczyzna jest w potrzebie, czeka ciebie, wierzy w ciebie. Tysiąc lat historii patrzy w serce twe. Masz obronić co najlepsze, by służyło Polsce jeszcze. Liczy na twą pomoc, dziś ojczyzna twa.
Bez historii, mowy, sztuki, bez mądrości z tej nauki, naród się zamieni w bezimienny kraj. Dziś ojczyzna jest w potrzebie, czeka ciebie, wierzy w ciebie. Tysiąc lat historii patrzy w serce twe. Masz obronić co najlepsze, by służyło Polsce jeszcze. Liczy na twą pomoc, dziś ojczyzna twa, dziś ojczyzna twa.
Jam jest Stanisław August Poniatowski, z Bożej łaski i z woli narodu król Polski, wielki książę litewski, ruski, pruski, mazowiecki. Oddaję głos marszałkowi Sejmu Stanisławowi Małachowskiemu.
Panowie posłowie, królu, zebraliśmy się tu dziś, aby wreszcie podjąć działanie, by uniezależnić się od Rosji. To my sami powinniśmy decydować o losie Rzeczypospolitej. W kraju należy przeprowadzić reformy, polubić wojsko, władzę i wiele by wymieniać. Proszę więc panów posłów o zabranie głosu w dyskusji. Kto chętny?
Ja jako pierwszemu udzielam głosu posłowi Hugo Kołłątajowi.
Narodzie nieszczęśliwy, jakże dziwna to rzecz, aby pod koniec osiemnastego wieku, w czasach, gdzie narody walczą o swoją wolność, gdzie ludy zrzucają swoje kajdany, my Polacy po tylu doświadczeniach nadal niczego się nie nauczyliśmy. Chcecie być wolnymi? Trzeba wam wszystko uzbierać w całość. Całość waszego narodu zrobi was dopiero ludem wolnym.
Ja, hrabia Ksawery Branicki, chcę podkreślić, że my Polacy jesteśmy narodem szlacheckim. Mamy swoje święte prawa, liberum veto, wolną elekcję, nie chcemy się nimi dzielić. Tylko my mamy prawo rządzić w tym kraju i kropka.
Ja, Ignacy Potocki, uważam, iż powinniśmy nadać prawa mieszczanom i ulżyć doli chłopów, którzy nie mają wolności i praw, a ich życie pełne jest trudu, wyzysku i niesprawiedliwości społecznej.
Nigdy z królami nie będziemy w aliansach, nigdy przed mocą nie ugniemy szyi, bo u Chrystusa my na ordynansach słudzy Maryi.
Więc choć się spęka świat i zadrży słońce, chociaż się chmury i morza nas trwożą, choćby na smokach wojska latające nas nie zatrwożą.
Nie wpadniemy w żadną wilczą jamę, nie uklękniemy przed mocarzy władzą, wiedząc, że nawet grobowce nasz same Bogu oddadzą.
Wiedząc, że nawet grobowce nas same Bogu oddadzą.
I tak oto posłowie spierali się odnośnie przyszłości naszego państwa, nie zdając sobie sprawy z tego, co czynią. W tym czasie Polska coraz bardziej pogrążyła się w chaosie wskutek samowoli magnatów. Coraz częściej nasi sąsiedzi wnikali w wewnętrzne sprawy Rzeczypospolitej. Dyplomaci rosyjscy i pruscy, wykorzystując zasadę liberum veto, promowali wszelkie próby naprawy ustroju Rzeczypospolitej. W tysiąc siedemset siedemdziesiątym drugim roku nastąpił pierwszy rozbiór Polski, który był wielkim wstrząsem dla narodu.
O moja ojczyzno, płacze serce moje, Austria, Rosja, Prusy zagrabiły ziemię twoje. Silną i potężną wszyscy cię pamiętamy. Co się teraz stało z twoimi synami? Kłócą się i o ciebie wcale nie dbają. Czy teraz w tym nieszczęściu się opamiętają?
Gdy łamią się drogowskazy, gdy z marzeń została ruina, gdy mgła i łza serca toczą, nienawiść płonąć zaczyna.
Orły do góry głowa, wysoko nam trzeba, okiem obłoków sięgać i wzbijać do nieba.
Gdzie ojciec większy nad ojcem, skrzydła uwolni od krzyża, ludzką słabość wybacza i zmartwychwstanie przybliża. Gdy matka już nie ukoi, gdy ojciec unika wzroku, a człowiek pyta człowieka, czy będzie wojna, czy pokój.
Orły do góry głowa, wysoko nam trzeba, okiem obłoków sięgać i wzbijać do nieba.
Gdzie ojciec większy nad ojcem, skrzydła uwolni od krzyża, ludzką słabość wybacza i zmartwychwstanie przybliża.
Gdzie oddech wolności świeży, gdzie wody chleba nie braknie, gdzie światło jasne nad słońcem i serce serca nie łaknie. Orły do góry głowa, wysoko nam trzeba, okiem obłoków sięgać i wzbijać.
Gdzie Ojciec pierwszy nad Ojcem, skrzydła uwolni od krzyża, ludzką słabość wybacza i zmartwychwstanie przybliża.
W latach tysiąc siedemset osiemdziesiąt osiem do tysiąc siedemset dziewięćdziesiąt dwa trwały obrady Sejmu Wielkiego, zwanego również Czteroletnim. Dnia trzeciego maja tysiąc siedemset dziewięćdziesiątego pierwszego roku w sali sejmowej na Zamku Królewskim w Warszawie rozpoczęły się obrady Sejmu. Wszyscy mieszkańcy stolicy zebrali się wokół zamku, gdyż stolicę obiegły pogłoski, że w tym dniu ma się stać coś nadzwyczajnego, co dotyczyć będzie przyszłości Polski. Najważniejszym dziełem Sejmu było opracowanie konstytucji, która stała się nadzieją na zreformowanie i ocalenie naszego państwa.
Panowie posłowie, porzućmy swary i niezgody. Zbliżają się święta Wielkiej Nocy, czas na pojednanie. Czyż nie widzicie, że ojczyzna nasza jest w niebezpieczeństwie? Jedyny ratunek to uchwalić konstytucję, która wzmocni państwo. Dziś, trzeciego maja tysiąc siedemset dziewięćdziesiątego pierwszego roku, ogłaszamy ustawę rządową. Królu, prosimy do przysiężenia.
Ja, Stanisław August, Bożej łaski i narodu Król Polski, wraz ze wszystkimi stanami, dla dobra ludzi i ich wolności, dla ocalenia ojczyzny naszej i jej granic, niniejszą konstytucję uchwalamy i tę, co uznacie za świętą, za niewzruszoną deklarujemy.
Witaj majowa jutrzenko, świeć naszej polskiej krainie. Uczcimy Ciebie piosenką, która w całej Polsce słynie. Witaj maj, trzeci maj, dla Polaków błogi raj. Witaj maj, trzeci maj, dla Polaków błogi raj. Niech braci naszych cisną, niemoc w ręku króla spała, a w ten trzeci maj zabłysnął i cała Polska powstała. Witaj maj, trzeci maj, dla Polaków błogi raj. Witaj maj, trzeci maj, dla Polaków błogi raj. Taka jest narodu wola, za swych braci i za króla. Obywatel każdy wszędzie, życie swoje włożyć będzie. Witaj maj, trzeci maj, dla Polaków błogi raj. Witaj maj, trzeci maj, dla Polaków błogi
Cóż to za święto takie radosne, że miasto całe drży i faluje? Czy wracają się ludy radosne, czy raczej zły sen wlatuje? Och, coś większego Polskę dziś święci, to Konstytucja trzeciego maja. Akt wielki, ważny, godny pamięci, co naród cały z wolnością spaja.
Maj, rocznica pięknych serc, maj, rocznica pięknych myśli. Tym, co dawno przeminęli, hołd składają ci, co przyszli. Choć przeminął dawny wiek, dawne hasła się zmieniły, orzeł począł nowy bieg, lecz z przeszłości czerpał siły. Z tych w ciemnościach jasnych chwil, kiedy miłość pobratała, w jedną całość polskie stany, miłość ponad wszystko trwała. Tym, co w Polsce dali myśl, aby stworzyć cud majowy, cześć z oddaniem złóżmy dziś, przed pamiątką chyląc głowy.
Śpiewa ci obcy wiatr, zachwyca wielki świat, a serce tęskni, bo gdzieś daleko stąd został ojczysty dom, tam jest najpiękniej. A właśnie teraz rozkwitły kwiaty, stokrotki, fiołki, kaczeńce i maki. Pod polskim niebem w szczerym polu wyrosły ojczyste kwiaty. W ich urodzie, zapachu jest Polska.
Nie wiem, czy ta moja matematyka jest przeziębiona, czy się źle czuje teraz, ale wezmę, zobacz na
Stokrotki, fiołki, kaczeńce i maki. Pod polskim niebem w szczerym polu wyrosły ojczyste kwiaty.
Gdyby nie padła, ja bym
W ich urodzie, zapachu jest Polska. Śpiewa ci obcy wiatr, tułaczy po ścierna, gdzieś po świecie, zabierz ze sobą świat.
Zabierz z rodzinnych stron mały bukiecik.
Stanisława Augusta Poniatowskiego miał przypaść księciu saskiemu i jego potomkom. Władzę ustawodawczą miał stanowić Sejm, głosujący większością i zwoływany co dwa lata. Rozszerzono prawa polityczne dla mieszczan, a chłopom zagwarantowano opiekę państwa. Konstytucja majowa odrzucała wiele dawnych zasad, które wobec zagrożenia z zewnątrz stały się dla Polski szkodliwe, a nawet niebezpieczne. W wolnej elekcji zniesiono także liberum veto.
Nauczmy się na pamięć tego kraju. Jeżeli tutaj domu próg, jeżeli serce stąd pochodzi, na miedzach śpi czerwony głóg, a chleb powszechni tu się rodzi. Jeżeli źródła biją stąd, by dać początek modrej Wiśle, i jeśli tu najbliższy ląd.
Trzeciego maja było trzeciego maja było dowodem, że Polska ruszyła na drogę postępu i że Polacy sami znaleźli siły do zdobycia kraju wolności. Konstytucja była pierwszym takim aktem prawnym w Europie i była decydującym wydarzeniem. Stanowiła blask gorącego patriotyzmu i umiłowania wolności. Choć w konsekwencji doszło niebawem do zdrady Targowiczan i wojny z Rosją, a postanowienia konstytucji zostały zerwane, To pamięć o niej i duma z jej prowadzenia są ciągle żywe, przekazywane kolejnym pokoleniom jako ważna lekcja patriotyzmu.
A jak ciebie kto zapyta, kto ty taki, skąd ty rodem, mów, żeś z tego łanu żyta, żeś z tych łąk, co pachną miodem, mów, że jesteś z takiej chaty, co piastowską chatą była, żeś z tej ziemi, której kwiaty gorzka rosa wykarmiła.
Święta miłości kochanej ojczyzny, czują cię tylko umysły poczciwe. Dla ciebie zjadłe smakują trucizny, dla ciebie pęty, więzy, więzy niezelżywe. Kształcisz kalectwo przez chwalebne blizny, gnieździsz w umyśle rozkoszy prawdziwe. Byle cię można wspomóc, byle wspierać, nie żal żyć w nędzy, nie żal i umierać.
Moja ojczyzna, moja Polska, moja ojczyzna to mój dom, którego strzeże ojciec, matka i wiara od lat. Moja ojczyzna to historia, pamięć o poległych za nasz kraj, pamięć o tysiącach bohaterów niezłomnych jak stal.
Uwierz, Polsko, naszej wiary nie zabraknie nam. Żaden wróg nie zwycięży Boga w nas. Z Bogiem zawsze pokonamy każde zło. Dopomóż Boże nam, dopomóż nam.
Kraju mój piękny, mój wiślany, kraju mój nadziei, lepszy los. Z wiarą ojców tak niepokonany, bo wiara to broń.
Uwierz, Polsko, naszej wiary nie zabraknie nam. Żaden wróg nie zwycięży Boga w nas. Z Bogiem zawsze pokonamy każde zło. Dopomóż Boże nam, dopomóż nam.
Śladem naszych Iść będziemy, za ojczyznę walczyć, to nasz cel. Do lepszego jutra iść pragniemy, wznieść w górę swą broń.
Uwierz, Polsko, naszej wiary nie zabraknie nam. Żaden wróg nie zwycięży Boga w nas. Z Bogiem zawsze pokonamy każde zło. Dopomóż, Boże, nam, dopomóż nam.